A więc witam, to będzie prawowite intro do tego odcinka. Yy, Elaj, jesteśmy u Elaja. Ostatnio Elaj mnie strasznie trollował. I powiem wam, tym razem my o, strolujemy Elaja. Wszystkie zużyłem chyba. Ups. O, o. O Boże, ale to jest troll. Nie mogę? O, nie mogę, jak jestem na drabinie. Ups. O lol. Ja zaraz padnę. Muszę coś zjeść. Uff. To będzie ryzykowne. A, bo tu jest drabina. Bardzo przydatne rzeczy. Co tu jest? Nieważne. Wszędzie. Elaj, jeżeli chcesz trollować, to musisz wiedzieć jedno, że będziesz też trollowany. Takie są zasady. Tu co jest? Chicken farm. Jej! Bardziej na razie siebie troluję niż jego. O lol. Wypchnęło mnie za bardzo. Storage room. Elaj będzie miał bardzo dużo do roboty. Generalnie Elaj mi mówił, że wypełni całą tą moją, ten cały hub, że całe to będzie w construction foam, calutkie. I do dzisiaj tego nie widziałem. Spóźnia się. Mam nadzieję, że nie wejdzie na serwer tak w ogóle. O, jakieś tam konstrukcje zrobił, których nawet nie widziałem. Mam nadzieję, że to nie jest ognios-, ognisto odporne. Ani z tych rzeczy. O. O lol. Generalnie chciałem go wcześniej strollować z Bees, ale to mi za bardzo nie wyszło.
<laughs> Oh yeah. Jestem zmęczony, tak by the way, bo jest późno. Czekałem, aż Elaja nie będzie. Generalnie, żeby nie wtopić się za bardzo, polecam kanał Elaja, który idzie jakoś Elaj coś tam. Nie pamiętam. Jak na maj... Uhuhu. O lol. To będzie trudne. Na szczęście wziąłem ze sobą trochę construction. Oh no. You didn't. Yy, wziąłem ze sobą trochę scaffolding. Trochę tego. No, można się nauczyć. Można to od razu zrobić, ale kto by tam chciał. Żeby Elaj wiedział. W sumie użyjmy Gravity Chestplate. Żeby wiedział, że to ja. Hmm, jakby to zrobić? Może zacznę stąd. Ups. Nie tak to miało być. Um, Okej. Aha, tak to się robi. Okej. Nigdy z tym nie pracowałem. Tak więc chcę zrobić swój napis. Swoje imię. Reinforced robiło się jakoś tak. Uhuhu. To nie wygląda za dobrze. Oczywiście jeszcze mamy to miejsce. Um, czy jest tu gdzieś drewno? Tak będzie łatwiej. Sorry, Elaj, ale to drewno mi się podoba. I sobie je wezmę. O, zbliża się noc. Tylko dwa drewna? Serio? No, szesnaście patyków powinno wystarczyć. O, muszę zrobić to. Nie mogę? O! Miało być tak pięknie. Nie mogę dalej. Czemuż to? Może jakoś tak? Okej, nieważne.
Może zacznijmy to wypełniać. O. Może w ten sposób mi się to jakoś uda. Ups. Okej, jak zrobić P? Hmm. Ups, za dużo. Dobra, ja będę w sumie nad tym pracował, bo mi to widzę troszeczkę zajmie. Ale już ja to zrobię. Okej, tak więc Construction Foam się mi skończyło totalnie. Tak to mniej więcej wygląda. Yy... Zastanawiam się teraz, kiedy to wrzucić. Czy dopiero po tym, jak on to wrzuci? Czy nie? Robi system quarry, także w ogóle weźmy Gravity Chestplate. Tak więc tak to wygląda. Pewnie już po pranku, powiedzmy. Chyba raczej to dam po. Wrzucę to po tym, jak on zareaguje na to najpierw. <laughs> Ciekawe w ogóle, gdzie się zrespi, czy... <laughs> czy go przypadkiem nie zabije. Ale nie powinien się zrespić tam, gdzie... Albo by się zrespił na górze, albo coś w tym stylu. Tak więc tak to wygląda. Um, powiedzmy, że włożę, włożę to na razie tu, żeby mi to miejsce nie zawalało. I tak mniej więcej to wygląda. <laughs> Elaj, jeżeli to oglądasz, sorry, ale ty zacząłeś. Yy, dzięki serdecznie wszystkim za oglądanie i dzięki serdeczne Elajowi za to, że dał mi niezły pomysł na, na to, a zaczęło się w ogóle tak, że on mi tutaj to wziął i później ja pomyślałem, a niech sobie to będzie, zobaczymy, jak bardzo mnie to zdenerwuje. I później mnie to zdenerwowało trochę i pomyślałem sobie, że nie tylko jemu, zresztą Gargamelsowi też tak zrobił. Także pomyślałem sobie, że Gargamel za, za bardzo nie ma czasu, że ja to zrobię, powiedzmy, taką zemstę za nas dwóch. Chociaż fajnie było, jakby Gargamel się jakoś na nim też zemścił. No ale nie wiem. Yy, dzięki za oglądanie. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.